I Mirosław Rafiński. Listonosz ze Szczecina, niepoprawny optymista, dla niego kłamstwo to czasem po prostu mniejsze zło.
O kurwa. On wygląda w chuj na psychopatę.
Tak, Mirku?
Jezus.
Tak jest.
Obserwacja kosmosu odstawiona na półkę pewnie na zawsze i jak jest Albion nice piłka DX.
O mój Boże, daj spokój. Nie wiem, dziwne. Ważne. Co to?
Jaki kurwa
<laughs> Ej, no kurwa! To jest nie ten. Niescenzurowane, proszę mi nie podsyłać tak.
Uf, nie muszę kłamać, to moje szczęście.
A tak szczerze to powiedziałeś? Szczerze?
Tak.
Uwierzyliście mu? Tak?
<laughs>
No to powiedz, mądralo. Skąd wiem, że nie jesteś defektem?
Regularnie się diagnozuję. Wiem, czym jestem, a czym nie.
Odblokowano ścieżkę z wrogości.
No ja mam żonę od wielu lat i jak jest coś nie tak, to wybieram się zawsze na ryby.
Na ryby.
O!
Uwielbiam
Kurwa legenda.
A, rybka lubi pływać.
wędkować, jeżdżę na ryby dokładnie. Z kolegami.
Aha. Zobaczę, czy do będzie brzmiało tak same, duże jak moje. O kurwa, jak ładnie. A, dobra.
Świadczcie walk PvP bez przycinek jak nigdy dotąd.
Bez przycinek, kurwa, serwer nie działał!
Kroczcie do lochów z przyjaciółmi i być może ujdziecie z nich nawet z życiem.
Ja kupiłem wcześniejszy dostęp i były offline serwery.
Jakby tego było mało.
Ale jestem przy kasie, kupuję już tam i słyszę za pleców cześć Witek. I nie wiem, kurwa, czy to ktoś, sprzedawca się Witek nazywa, czy co, bo ja za bardzo nie mam w Krakowie żadnych znajomych. Ale chyba ja. No i odwróciłem się, nawet nie wiedziałem, kto powiedział, bo powiedziałem cześć i już i potem sprint do domu.
Chciałbyś spotkać tak zwaną strażniczkę lasu?
<laughs> Nie no, kurwa.
Czy na przykład, żeby się zjednoczyć z naturą, na przykład biegasz po lesie nago?
<laughs> Nie no.
Nie, aż tak to nie. Mogę podziwiać, wziąć, dotknąć grzybka, paprotkę.
I komarami nawet. No nie no.
Rozumiem, Mirku, że w lesie przytulasz się tylko do tych drzew, które mają dziuple.
Ale to dobrze, bo nudny byłby świat. No nie, no kurwa, no.
To może być coś w tym, gdyż tam zawsze można znaleźć coś tajemniczego i
<laughs> O.
Cierpieliśmy w ciszy. Ale nadszedł czas, byśmy podnieśli głowy i powiedzieli ludziom, kim naprawdę jesteśmy.
Mam nadzieję, że już nie ma szansy coś zepsuć <laughs> jeszcze.
Kiedy wychodzę ze
Bo przecież wcale się nie
O
studio, wtedy
różnimy.
nie, nie no!
zapalają znicze, właśnie tak.
O kurwica. Czy
To
Jak oni tworzymy
Hank miał go...
jest Cit Pit Zusfat, właśnie tak.
naród. Naród, który zasłużył sobie na to, by cieszyć się wolnością.
Złodzieje przy władzy od lat, właśnie tak.
Nie, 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 nie. Nie strzelaj!
Sławek wchodzi tu na mic.
Arku, kto kłamie?
Albo dziewczyna.
Mirek.
Marcinie.
Oj, przejebał se u Mirka.
Arek. Na razie mamy remis cały czas.
Mirek nie odpuści. Ała! Chwila, jeszcze się wywołuje. Ej no, czemu taką minę zrobiłem?
Powiedzieć, to jest nienaukowe, a że dziwne rzeczy się dzieją, więc kto wie, może i kosmici, których nie odkryliśmy.
Widziałeś kiedyś talerz w lesie?
Nie.
Kurwa! Chryste panie.
Jak porwą człowieka, co z nim robią?
Zastępują ich, udają i obserwują innych ludzi, czyli obserwują innych ludzi.
Ale co, wracają na ziemię potem, czy nie?
Kurna. Ty, a w sumie mają technologię taką.
Jako ludzie?
Pojebane to mogłoby być.
Tak.
I żyjemy w sumie z kosmitami już.
No Mirku, mimo całej wielkiej sympatii do ciebie, no po prostu nie mogę ci nic uznać, no. Czy ty jesteś człowiekiem, czy jesteś zastąpionym? Czy jesteś kosmitą, który zastąpił człowieka?
Dobrze powiedział Miras, ponad swoje czasy.
Nie, absolutnie jestem człowiekiem z krwi i kości.
Doroto, co tak cię rozbawiło?
Powiedz mi, kobitko. No. I odklei czy nie odklei?
Hmm. Hmm?
<laughs> Co jest? Ona jest pierdolnięta.
Now these are the most strangest cards that I have ever seen in my whole entire life. What does these V-Star cards mean? Can it be a ticket? Or could it be a pass?
No co to jest?
Or whatever.
Ty, co to jest za karta w zasadzie, no? Co to jest? Ona sama nie wie? A ona się...
I have no idea.
<laughs> Co jest? Czemu ten filmik jest taki dziwny?
In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger better know the truth of wrong from right.
Ja pierdolę, co jest, ty? Co jest, kurwa?
'Cause the eyes of the ranger are upon you.
Ty, sorry. <laughs> Ja pierdolę.
Any wrong you do, he's gonna see.
I plecy, co jest?
When you're in Texas, look behind you.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
'Cause that's where the ranger's gonna be.
Miałem tak, kurwa, zmieszanie, że... Nie wiem. No piknij, wiem, że chcesz. Piknij se. Wariacie, sprawdzisz, jak nam idzie sytuacja się ma.
No pikuj. Pierdolę to.
Nagrywa się, nagrywa się.
Tak, już się świeci ta lampka. Nie, dobra, nie, każdy może sobie we własnym zakresie oglądać.
Czy to ty od samego początku programu, od pierwszej rundy sprytnie wszystkich wyprowadzałeś w pole?
No. Daję sobie... Nie no, nie daję, bo...
Jaka jest prawda?
Tak jak na początku programu mówiłem, że nie jestem kłamczuchem, kłamałem.
No on, no 100%. No oczywiście. Ale akurat z ręką na sercu przysięgam, że to, czy się tam nagrywa, to nie byłem pewny. Karty streamerów? Szczerze fajny motyw by to był. Ja bym sobie potwierał karty streamerów. Takich, no holo mamona dostać, no kurde. <laughs> Secret holo Netronal z psem, no nie no. No streamerom nie wszystkim by się to podobało, pewnie mi też nie. Bruce ze świnią, <laughs> nie no. Jaja z dupą. Ale no kurde no, takie, przecież bym, no nie odsprzedałbym takich kart za nic. Ja na analiz desku, no to już mnie tak nie bawi.
Marcinie, otwórz swój pulpit, spójrz na monitor, który tam jest w środku i zobacz, czy ty jesteś nowym kłamczuchem.
Tak jak powiedziałem, to nie jest mój dzień.
Czyli?
Czyli nie jestem kłamczuchem.
No.
Mirku, sprawdź.
No. Bardzo.
Jest dobrze, nie muszę kłamać, nie jestem kłamczuchem.
Na ten też wyszedł z roli swojej.
Kłamczuch jednak jest pośród nich. Kto to będzie?
No nie, to nie wiadomo.
Przekonamy.
Kupowałem, kupowałem, kupowałem.
Kojarzysz takie filmiki z targów kart w USA, gdzie handlarze dają dzieciakom karty gratis z kolekcji?
Znaczy, kupowałem jest niepoprawne, a teraz to mnie zaciekawiłeś. Kupowałam, kupowałem, kupowałaś, kupowałeś, kupowało, kupowaliśmy, kupowałyśmy, kupowaliście, kupowali, kupowały. Choć niestety słyszy się często niepoprawne formy, kupywali, kupywaliśmy. No masz rację. To już nie będę. Pleśniowe sery.
Hej Witold. A czy ta kolonoskopia to jakieś przygotowanie do bycia gejem? Musisz ogolić dupę, bo cię
Nie, to są badania. Na czym to badanie dokładnie polega? Wsadzają ci rurę i se patrzą. <laughs> Nie, co jest? No mniej więcej tak. <laughs> No nie fajna sprawa.
Może jeżeli kradniemy samochody, rowery, to możemy też kraść pieniądze.
A myślałem, że powiesz drzewo z lasu. <laughs>
Demons to przynajmniej ma pas Shahida, a ty wyglądasz jak biedronka z Bachmutu po potrójnym wylewie.
Dobra. Chwilka. Kurwa, cicho. Czekaj. 8 cukierków jeszcze. Pierdolę, no bez przesady. Gówno, tanie straszaki, tak właśnie wyglądają. Cholera jasna. Co ty masz za mikrofon jak w call center? Jak to? To nie jest mikrofon, to jest runy. To są na twarzy.
Rychu mnie zobaczył i jak mnie zobaczył, to zaczął syczeć i parskać na mnie. Nigdy tak się nie zachowuje wobec mnie, nigdy. I jak zacząłem iść do pokoju, to mnie wyganiać zaczął. I odprowadzać tak nastroszony, czy na pewno pójdę do swojego pokoju, że nie będę po domu chodził. Chryste, panie.
Trudno mi tu znaleźć jakąkolwiek odpowiedź.
<laughs> No kurwa. <laughs>
Być może po prostu będzie nam gorąco z powodu widoku pięknych dziewczyn.
No to już podniecenie już było.
No nie no. Co ty robisz, Miras? Ty, linka mi daliście na czat, a mi wyskoczyło, że anulowano pobieranie filmu. Co to jest? O, Poł, idealna, piękna gra. Te wieże robi. Kurwa mać.
Podsumujmy naszą grę. W tej chwili Marcin bardzo ładnie dorobił się na koncie 12 718 zł. Mirek ma na koncie 8687 zł.
Co jak co, ale akurat mnie nie dziwi, że chłop, który wpierdala żarcie dla kota, kupuje bułki w Biedronce i mówi, że smaczne PZDR wąp wąp.
Słuchaj, gościu, w Biedrze jako jeden z niewielu sklepów mają buły z pradawnej pszenicy. Abe, idę. Spójrz. Halo? A, nikt nie pukał. Co jest, ty? Co ja słyszałem?
Co ja widzę, widzowie?
Słyszałem, jakby ktoś pukał.
A ciebie nie mylą?
15 sekund dla ciebie.
W tym programie naprawdę chciałem kłamać. Chciałem w pierwszej rundzie, chciałem w drugiej rundzie, chciałem, ale chyba wszyscy widzieliśmy, kto dzisiaj kłamał. Dziękuję.
No, w sumie dobrze, no było widać, no.
Dziękuję ci bardzo, Mirku.
Co zrobisz?
Zapraszam. Masz 15 sekund na mowobrończą.
Patrzył w pulpit jak...
Teleturniej Kłamczuch to rozrywka i wiedza. I ja apeluję do szanownej publiczności. Dajcie główną nagrodę temu, kto zapewnił najlepszą rozrywkę i jednocześnie dał wiedzę.
Kurwa, jaki on jest mądry!
Dziękuję.
Dziękuję ci bardzo.
Jasny gwint!
Orange? You good?
I was AFK. I'm not sure what's happening. I asked you to pause. You denied, so shut the fuck up.
Just go more.
<laughs>
Kurwo jebana, dziwko. Masz takie skiny, a chuja robisz. Czaisz to?
No i chuj, gdzie to?
Jesteś petem, kurwa, zwykłym.
<laughs>
Znowu jesteśmy z wami, oglądacie Kłamczucha. Przed przerwą nasza publiczność podjęła najważniejszą decyzję wieczoru. Postarała się odgadnąć, kto kłamie. Teraz jednak nie dowiemy się, jak głosowała publiczność, ale dowiemy się, kto był tytułowym kłamczuchem.
Co kurde? Co jest?
Marcinie, spełniło się twoje marzenie, bo chciałeś kłamać.
Spełniło się. Czekałem na ostatnią rundę i spełniło się.
Nie no.
Jak myślisz, czy udało ci się ich oszukać?
Myślę, że udało mi się.
Ile punktów IQ ma ten człowiek?
W takim razie, panowie, zapraszam. Zapraszam, za chwilę dowiemy się, jak głosowała publiczność.
Kurde, niesamowite, serio.
Bylbyl 53 453 bl 53 450.
Nie, no nie psuj mi, bo mi popsujesz. Nie psuj mi. Dobra. 3, 3, 2 trzeba zapamiętać teraz. 4, 5, 8, 4, 3, 8, 4, 5, 8, 4, 3, 8, 4, 5, 8, 4, 3, 8, 4, 5, 8, 4, 3, 8, 4, 5, 8, 4, 3, 8. No i co jest? 4, 5, 8, 4, 3, 8, 8, 3. 4, 3, 5. Kurwa.
Jeżeli wskażecie prawdziwego kłamczucha, czyli Marcina, wygra nasz wspaniały, uczciwy i ekologiczny gracz Mirek. <laughs> Czy tak się stanie, zobaczymy. Marcinie, tylko bardzo wolno. Postara się wziąć swoje pieniądze. Czekaj. Mirku, ty powiedziałeś, że niech wygra ten, który dał lepszą wiedzę i więcej rozrywki, tak?
Tak.
Jak sądzisz, wygrasz czy nie?
Chciałbym wygrać, to oczywiste. A niech publiczność rozsądzi, kto z nas lepiej to zrobi.
I co byś wtedy zrobił? Pobiegłbyś do lasu nago?
Nie. Nago mogę najwyżej na plaży dla naturystów. A do lasu po prostu nacieszyć się pobytem w lesie.
Zobaczmy, czy będziesz miał taką szansę. Marcinie, sprawdź.
Piękne.
Brawo, wygrywa Mirek.
Oj, piękne.
8687 zł.
Zarąbisty odcinek. Jedna wskazówka, druga wskazówka. Skurwysyn. <laughs> Co jest? To mop, nie? No są w stodole skampieni, O! Ja pierdolę, no Chryste Panie.
Ekologia górą. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Bo się patrzył bezpośrednio na pulpit. Się śmiali nawet z niego. Oj, fajny odcinek.
Mirosław Rafiński. Zupełnie nie rozumiem, z czego wy się śmiejecie. Uważam, że moje odpowiedzi były całkowicie normalne i nie widzę w tym nic śmiesznego. Sądzę, iż wygrałem dlatego, że byłem sprytny, a nie dowcipny. 7 lat temu. Jezus Maria. Kurde. O. Jeszcze jedna tasiemka. Dobra. Co to? A, <laughs> Jezus Maria. To jest zdjęcie z Norwegii, jak na rybach byłem. A jeszcze kurde holokarta z tego co widzę. Tak jak się świeci. Jeszcze oprawione.